Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie, co kupiłem na wakacjach, odcinek. Więc po pierwsze jest poduszka ze Szklarskiej Poręby, taka z owieczką. Po drugie mamy taką figurkę. Po trzecie mamy magnes z wodospadu Kamieńczyka. Kolejny magnes z owieczkami. Następne magnesy już nie są ze Szklarskiej Poręby. To jest na przykład z Czech, z Harrachov i tam na tym magnesie jest wodospad. A tu mamy ze Wrocławia. Z Wrocławia mamy tu. I to jest panoramy Racławickiej. Więc to są wszystkie rzeczy. Mało ich mam trochę. No, ale wiecie. No więc dziękuję za oglądanie. Proszę o subskrypcję, lajka, komentarz i papa.